Witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na pasiece. Robię przyglądy, odkłady, wzmacniam słabsze rodziny, zasilam czerwiem słabsze rodziny i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Już w sumie trochę pasieki zrobiłem. Pali się podkurzacz, fajnie daje, tylko wiatr bardzo przeszkadza. Dzisiaj mamy niedzielę Zofii, zimnej Zośki. No i dlatego chyba tak jest zimno. Także biorę się teraz za ten ul. Zaraz postawimy kamerkę i działamy. Działamy, zobaczymy, co tu się dzieje. Niektóre już mają po prostu miód poszyty, ale przyniosłem go na górę, pół korpus. Zaraz. Pół korpus przyniosłem na górę, bo było gniazdo na półtora korpusie, ale na półtora korpusie. Kilka ramek zaczerwiły, resztę zalały miodem, zasuszyły i po prostu matka nie za bardzo chce czerwić całą półnadstawkę, więc jak ten czerw się wygryzie, po prostu i wtedy będziemy wirować. Tutaj dałem folię, bo nie było pełen korpus ramek. Zaraz zobaczymy, jak sytuacja. Bo już niektóre rodziny budują mateczniki i po prostu i co? No i już wpadają w nastrój rojowy. Dobra. Zaraz zobaczymy, co się dzieje. No tak. Pełen korpus. Po prostu, żeby sobie zawiesić sobie rameczkę. Może kamerkę damy. O. Sobie rujemy bardziej na gniazdo. O.
O, to jest pszczoły normalnie aż wisi. Jajeczka są. Psikam to leciutko. Api Biopharma, witamina C. Po prostu, żeby zakwasić pH w ulu. Gdzie ja znowu to się podziałem. Muszę sobie powiesić to dłuto na szyi, na jakimś łańcuszku, bo po prostu cały czas go gubię. O, tutaj miały rameczkę z węzą. Tędy miodzik, reszta jest czerw, jajeczka fajnie złożone. O, zaraz zobaczymy dalej, co się dzieje. Następna rameczka. Następna rameczka fajnie zaczerwiona, czerw na wygryzieniu. Tu jakiś pyzdryk mi wystaje, ale to czerw trutowy. Pszczółka to jest jakiś chyba krainka. Kraineczka. To jest kraineczka jakaś. Ta ramka pójdzie. To jest czerw na wygryzieniu, tylko sprawdzam, gdzie jest matka. Tą ramkę przenoszę do miodni. Przenoszę po prostu do miodni. I tym sposobem daję węzę, rozładowuję w ten sposób nastrój rojowy. Kilka dni temu o, dawałem rameczkę i już obserwowały. No już tutaj mają niestety. Jest matecznik. Chociaż i buckfasty. Buckfasty no też już próbują ciągnąć mateczniki, miseczki. Budują, bo już miały też ciasno trochę. Na półtora korpusie, ale ciasno. Dałem teraz jeszcze jeden korpus. Także taka wieża. No i a zależy mi na tym, żeby była silna rodzina. Już nie zależy mi na rozmnażaniu pszczoły. A jeszcze z 10 odkładów sobie chcę zrobić i po prostu Chyba tyle będzie. O ile się tam jeszcze nie wyroją, o, pszczółki sobie spacerują po mnie, wiatr ich nosi. Także tak to wygląda. O. Odbudowana, zaczerwiona. Już miodkiem poszyta. Także fajnie wygląda. Ściągniemy sobie pszczółkę. O. I odstawiamy. Tak. Następna. O, tu jest bardzo dużo pierzgi. Jest dużo pierzgi na tej ramce. No, w tym roku jest fajny, fajny rok. Targają pszczółki pyłek. Nawet założyłem dwa poławiacze, które kupiliśmy w ubiegłym roku. To już nie będę pożyczał. Od mojego kolegi zawsze mi chętnie użyczał, ale wiadomo. No już <laughs> raz można pożyczyć, drugi raz można pożyczyć, ale przecież nie będę pożyczał przez cały czas. A tak na swoje potrzeby. Pszczółka. Na swoje potrzeby będziemy mieli swój pyłek. Chciałem znieść pszczoły. Tutaj też fajnie wygryzł się czerw, jajeczka świeże złożone. Matulki nie widzimy. Powiem szczerze, że po tym pryskaniu w ubiegłym roku, 2 lata temu, no nie stosowałem tej apibiofarmy, no i trochę słabiej mi przezimowały, a nawet bardzo słabo wtedy pszczoły. A w tym roku i w ubiegłym roku fajnie się stosuje, także mam nadzieję, że będzie zdrowa pszczoła. Tu jest cała ramka z miodem, z pierzgą, też świeżo odbudowana. Także pszczółki fajnie odciągną. Fajnie ciągną ręce. Jest następna odbudowana. I tak przenosząc ten czerw starsze ramki na górę, pozbywam się po prostu, tu jest troszkę zaczerwiona, pozbywam się po prostu ciemnych ramek. Oho. Super.
I tu jest też chyba jeszcze ostatnia rameczka. No to ta starsza. Też jest czerw na tej ostatniej. I matecznik. Nawet ładny, dosyć duży matecznik. No niestety, to jest taki okres, ta pora. Pszczoły czują, że muszą się rozmnożyć. No i jak to mówił Tomasz Stańczuk, wylatują na drzewo, że to jest najcudowniejszy okres w życiu pszczoły, kiedy pszczoła wyleci, z rojem. Oni są wtedy przeszczęśliwe. Też mi się tak wydaje i popieram go. Także natura pszczoły jest, no nie oszukamy, jedna jest mniej rojliwa, druga bardziej, ale ogólnie to wszystkie pszczoły się roją i nie ma takiej pszczoły, która by nie chciała się roić. Nie ma po prostu takiej pszczoły. Damy im węzę. Tutaj jest węza, też jest obudowana. Która to miała być jeszcze. O. I tą ciemniejszą damy na koniec. O. A tu im jeszcze jedną damy z węzą. I niech dziewczyny pracują. Niech noszą miód. Dobra. Zakładamy kratę. Teraz dam im czystą kratę. Ja stosuję takie grubsze te kraty. Tylko przycinam jeden bok i drugi bok. Czyli dwa boki przycinam po prostu, wtedy ona fajnie przylega. Wtedy ona fajnie przylega do ula. Nie podgina się, bo jednak stosowałem normalnie te kraty i jednak one się kurde wyginają, robi się taki brzuch, a to nie o to chodzi. No i tyle, składam. No i tyle chciałem pokazać i działam sobie dalej. No bo to sobie będę sam do siebie mówił. Zaraz sąsiedzi sobie pomyślą, że kurde coś z nim jest chyba nie tak. Że sam do siebie gada. Dobra, to trzymajcie się. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.